Aura nie sprzyja, ale pracować trzeba. Mercedes G L E czterysta trzydzieści A M G z dwa tysiące osiemnastego roku wbija się na koniec roku w naszą ofertę sprzedażową. Samochód sprowadzony z Ameryki. Zdjęcia oczywiście winu udostępnimy w ładnej kondycji, w specyfikacji A M G. Tak więc ma to, co powinien mieć. Nie ma co tutaj dużo opowiadać i wymyślać. Roletki manualne w tylnych szybach z jakichś takich dodatków, które udało mi się zaobserwować. Skóry w nienagannym stanie. Daszek, co jest też fajne. Nawiew sterowany na tylne fotele również niezależnie. Opony w bardzo dobrym stanie, tarcze, klocki bez uwag. Samochód możecie kupić u nas z gwarancją. Tak więc jakieś tam zabezpieczenie kolejne wprowadzamy i udogodnienia dla klienta. Mamy brak rolety. Tak więc no, z takich rzeczy, których i mamy pełne koło, znaczy koło dojazdowe, ale nie, nie zestaw naprawczy, tak więc tu mamy jak gniazdo jeszcze jakieś, jak to tam w autach, klapa elektrycznie zamykana. Główki do haka niestety też nie ma. Często, często giną, bo w Macanie mamy podobną sytuację niestety. Później pewnie można kupić sobie jakiś tam Allegro czy O L X-ie, no ale każdy dobrze o tym wie. Oczywiście dużo miejsca z przodu, jak i z tyłu. Spokojnie można sobie tu usiąść. Wysoko. Tutaj roleta też manualna oczywiście. Fotele z pamięcią. Klapa również stąd elektrycznie otwierana. Tutaj nasz win. Bardzo fajne zegary. sto siedemdziesiąt siedem tysięcy przebiegu. Maneteczki tutaj mamy. O to co w Mercedesie, co w Mercedesie produkował, każdy kto szuka raczej powinien wiedzieć, co w tym aucie jest i czego poszukuje, czego potrzebuje. Tu jeszcze Więc no, to się nie ma do czego przyczepić. sto siedemdziesiąt tysięcy przebiegu i tu jest naprawdę nienaganny stan. Widać, że ktoś fajnie dbał o to auto. I tak można użytkować samochody, żeby się za nie nie wstydzić. Kawał hamulca tutaj też jest naprawdę, naprawdę. Co jeszcze ciekawe, robiłem zdjęcia, maska jak się otwiera. No, gębo normalnie można było tutaj wsadzić jak nie wiem co. No, kawał auta, wszystko na miejscu. Szkoda była przodem, natomiast jak widzicie, to jest wszystko naprawione jak należy. Myślę, że jak ktoś szuka takiego auta, to może przyjechać, sprawdzić na dowolnej stacji diagnostycznej, tudzież w serwisie. Gorąco zapraszamy, pamiętajcie, gwarancja, link, pełna oferta tutaj pod tym adresem. Dzięki.